Na licytacji Macieja Musiała trzeba wydać krocie. Przebiła go znana para. Jak co roku Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy wzbudza spore zainteresowanie i duże emocje wśród Polaków. Gwiazdy prześcigają się w pomysłach na atrakcyjne licytacje, starając się zebrać jak najwięcej datków. Jeszcze do niedawna to Maciej Musiał uchodził za tegorocznego rekordzistę. Ale nagle pojawili się oni. Gwiazdy angażują się w WOŚP. Oferta Musiała zaskakuje. WOŚP od ponad 30 lat organizuje zbiórki w celu wsparcia leczenia poważnie chorych. W akcję angażują się przeciętni obywatele, którzy zgłaszają się do pomocy jako wolontariusze albo po prostu wrzucają pieniądze do puszki. Co roku wielu celebrytów wystawia natomiast na licytację różne przedmioty czy usługi, które mają dodatkowo zachęcić do wpłacenia datków. W tym roku można zdobyć m.in. suknię, którą Julia Wieniawa miała na sobie podczas festiwalu w Cannes, rakietę Igi Świątek, którą zawodniczka grała w sezonie 2024, czy kolację przygotowaną przez Macieja Zienia. Do wzięcia udziału zachęcają też m.in. Maffashion i Julia Żugaj. Głośno zrobiło się też o nietypowej ofercie Macieja Musiała. Aktor zobowiązał się bowiem do wysprzątania domu zwycięzcy w rytm zapętlonego utworu Explosion duetu Kalmi i Remi, lub innego z pozostałych czterech do wyboru. Gwiazdor promuje inicjatywę własnym zdjęciem w towarzystwie odkurzacza, mopa czy ściereczek do ścierania kurzy. Za spotkanie z idolem w tak nietypowych okolicznościach trzeba w tym momencie zapłacić nieco ponad 100 tysięcy złotych. Kiedy wydawało się, że nic już go nie przebije, na horyzoncie pojawili się oni. Już nie sprzątający Musiał. Oto nowi rekordziści WOŚP-u. A mowa o Omenie Mensah i Rafale Brzosce, którzy ponownie zaangażowali się w ogólnopolską akcję. W przeszłości para biła rekordy, jeśli chodzi o zebrane kwoty. W zeszłym roku weekend golfowy w Marbelli wylicytowano za ponad 381 tysięcy złotych. W poprzednim weekendowy wyjazd w pewne magiczne miejsce w Europie kosztował 302 tysiące, a w 2022 roku luksusowy weekend w towarzystwie celebrytów sprzedano za 169 tysięcy.
Najnowsza zbiórka małżeństwa wystartowała kilka dni temu i od razu wzbudziła zainteresowanie. Nie trzeba było długo czekać, żeby osiągnęła zawrotną kwotę 100 tysięcy złotych. Teraz natomiast znany duet przebił Musiała. Przy 21 licytujących suma, którą trzeba zapłacić za wyjazd z gwiazdami, wynosi 122,5 tysiąca złotych. A liczba ta na pewno jeszcze wzrośnie, w końcu zbiórka trwa aż do 10 lutego. Ta zbiórka WOŚP jest na pierwszym miejscu. Co czeka zwycięzcę? Jak można dowiedzieć się z opisu, gra w golfa odbędzie się pod okiem światowej klasy trenera. Po nauce na polu golfowym cała ekipa uda się na wykwitną kolację i degustację hiszpańskich specjałów wyselekcjonowanych przez Brzoskę. Szczęśliwy zwycięzca może też liczyć na indywidualną rozmowę mentoringową z przedsiębiorcą o rozwoju zawodowym i rozkręceniu własnego biznesu. A więc przyjemne z pożytecznym. Mensah też przygotowała coś wyjątkowego. Z kolei Omena Mensah zaprosi gości do prywatnej przestrzeni ze sztuką w Hiszpanii, a także na wyjątkową wystawę dzieł polskich i zagranicznych artystów Top Charity Art, która odbędzie się 24 kwietnia 2025 w oranżerii Pałacu w Wilanowie, dowiadujemy się ze strony. Pomysłodawcy zobowiązali się do pokrycia wszelkich dodatkowych kosztów związanych z realizacją aukcji.